That will allow you to make that adjustment. Let's see, what else do you have? This model has a ribbon selector.
Próba huraganowej.
Selector lets you either black.
Nie ma szans, żeby to się udało. Nie, skoro on już tu jest, to coś spróbować.
Pozwól mi świecić, kiedy słońca brak, być nadzieją, gdy szukasz dnia. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Dotykam ciebie, tak wiruje cały świat. Jestem pragnieniem. Pokaż mi niebo, a wtedy ja będę tęczą, gdy otworzysz swe oczy. Pozwól mi świecić, kiedy słońca brak, być nadzieją, kiedy szukasz pomocy. We mnie ty, ja dla ciebie, we mnie ty i my w nas. Kiedy wszystko proste jest jak dawniej i wiecznie będzie trwać ty i ja.
Kuba, zasłoń okno.
Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Pokaż mi niebo, a ja będę tęczą kolorów stężąco dnia. Pozwól być blisko i świecić dla ciebie. Na zawsze będę w tobie, ty we mnie i my w nas. Dla mnie ty, ja dla ciebie. We mnie ty i my w nas. Kiedy wszystko proste jest jak dawniej i wiecznie będzie trwać ty i ja. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie.
Dotykam ciebie, wiruje cały świat. Jestem pragnieniem. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie. Zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie. Zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Pozwól mi świecić, kiedy słońca brak.
Z którymi spotykamy się przed rozrywkami na zebraniach organizacyjnych, wyrazili gotowość rozgrywania.
Dobry przykład.
Kiedy na przykład przychodzi taki moment,
Narodu. A za przyczyną Najświętszej Panny Królowej.
Generałowie ze szpadami, to też święci?
Tak, ale nie z pierwszej klasy niebieskiej. My idziemy dalej, do tronu Bożego.
Och, co też powie moja pani Beauvais?